Że okno będzie miało wspaniałe parametry, no bo tak, nie ma dzisiaj innych okien, tylko o tych najlepszych parametrach, ale nie możemy popsuć tego efektu, zapominając o tematyce doszczelnienia właśnie wokół okna.
Dzień dobry, tutaj program dotacjenaokna.pl. Witamy w kolejnym odcinku, a dziś porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda specyfika wymiany okien, ale nie przy nowym budownictwie, a przy wymianach, bo to jednak są dwie różne pary kaloszy. Dlatego witam mojego gościa, a jest nim pan Andrzej Migal, Product Manager firmy VBH Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
No właśnie, panie Andrzeju, ja mam wrażenie, że takim świetnym słowem, które trafnie opisuje wymiany okien, to jest słowo kompromis, bo nie możemy zrobić tego, co chcemy, tylko to, co możemy. Czy to się zgadza?
Zgadzam się, zgadzam się. Powiem, że chyba najczęstszym słowem na każdym etapie wymiany okien w starym budownictwie właśnie będzie słowo kompromis. Dlaczego? Jednak jest różnica pomiędzy montażem okien w nowym budownictwie, a czynnościami związanymi z dużą ilością czynności związanych przy wymianie okien. Dochodzą dodatkowe rzeczy. Czy można je wszystkie przewidzieć? Czy można je w tym momencie zrobić tak naprawdę do końca zgodnie z wiedzą? No właśnie, to są te otwarte pytania w tym momencie.
Jakie są w takim razie takie najbardziej klasyczne metody stosowane przy wymianie okien w budynkach, które są takie najbardziej powszechne?
Tutaj należy zwrócić uwagę na takie te podstawowe rzeczy. Czy wymiana okien jest dokonywana tylko sama wymiana okien? Czy wymianie okien w tym momencie towarzyszą inne prace związane z izolacją, czyli dodatkowo dojdzie warstwa izolacyjna, tak? Czyli nie samo okno, które będzie nam dawało to ciepełko, ale dodatkowo cała warstwa izolacyjna na murze. I w tym aspekcie mamy do czynienia z takim przypadkiem, jednocześnie i wymieniamy okna, i wymieniamy elewację. Wymieniamy okna, zanim jeszcze będzie wymieniana elewacja, czy dodatkowo pojawi się w tym momencie elewacja cieplna, czyli ta izolacja cieplna. Kolejny przypadek, wymieniamy okna, kiedy już wcześniej użytkownik dokonał ocieplenia samego budynku, samych ścian, a czynności związane z wymianą okna są później wykonywane. Także no w tym momencie to już daje dość duże różnice przy przystąpieniu do pracy.
Która sytuacja wydaje się być najłatwiejsza z perspektywy montażu?
No oczywiście, kiedy demontujemy okno, kiedy mamy do czynienia w tym momencie tak naprawdę z otwartym otworem, będziemy mogli swobodnie zamontować okno i w tym momencie jednocześnie będzie się pojawiała nowa izolacja cieplna. Dlaczego? No ponieważ nie musimy uważać tak naprawdę na uszkodzenia, dodatkowe rzeczy, które się będą pojawiały, ponieważ tak naprawdę wszystkie czynności są robione od początku. Natomiast no, najtrudniej będzie się poruszać w sytuacji, kiedy już wcześniej została wykonana izolacja cieplna na ścianie, a my wchodzimy z naszymi oknami i musimy uważać, żeby wykonując nasze prace nie spowodować uszkodzeń innych prac, które wykonane były wcześniej.
Ale jak rozumiem, nawet ta trudna opcja nie jest niewykonalna. To się robi na co dzień, są ekipy, które już są pewnie jakoś w tym zaprawione. Jak się tego nauczyć?
Znaczy powiem tak, tutaj w tym momencie szkoły nie ma, jedynie doświadczenie. Czym więcej wykonamy tych naszych demontaży i nowych montaży, tym na kolejnych pracach, gdzie się spotkamy, będziemy wiedzieli, jak się poruszać, gdzie nam będzie łatwiej, gdzie nam w tym momencie będzie trudniej. Także doświadczenie, doświadczenie i jeszcze raz doświadczenie. Najgorzej będą mieli no, pracownicy, no, którzy się świeżo pojawili. Dokładnie tutaj czekają ich różnego rodzaju niespodzianki dotyczące samego wymiarowania przy wymianie okien, tematów pojawiających się z różną strukturą tak naprawdę muru. Mury będą bardziej lub mniej, powiedzmy, zwietrzałe, uszkodzone. I to też w tym momencie będziemy musieli się sobie z tym musimy sobie doskonale z tym poradzić, ale no, doświadczenie no, w tym momencie no, jest nieocenione.
Panie Andrzeju, jak rozumiem, już na etapie pomiaru jesteśmy w stanie oszacować, co nas może czekać przy tej wymianie. Łatwo jest jakby w tym momencie przewidzieć pewne kwestie, czy trzeba być przygotowanym dosłownie na wszystko?
Myślę, że trzeba być naprawdę przygotowanym na wszystko. No, w momencie pomiaru oczywiście możemy za zgodą w tym momencie inwestora dokonać takich podkuć, tych odkryć cząstkowych, żeby nam łatwiej potem było, ale to i tak w tym momencie nie spowoduje, że będziemy mieli pełną wiedzę na temat, co może nas w tym momencie spotkać na kolejnych etapach wykonywanych prac. Także kolejny raz to doświadczenie. I naprawdę no, w tym musimy być przygotowani na użycie wielu narzędzi, wielu materiałów. Fajnie jest, gdy właśnie będziemy przygotowali, kiedy naszym pracom będą towarzyszyły różnego rodzaju i narzędzia, materiały w każdym momencie dostępne. No tak powiedzmy, że no to z życia tak, to tak mało troszeczkę profesjonalnie wygląda, kiedy zaczynamy pracę i nagle się okazuje, że musimy po coś jechać, czymś się posiłkować, bo coś w tym momencie nam nie zagrało.
No i tutaj jest właśnie kluczowe pytanie, bo chciałem, żeby ten odcinek był przeznaczony właśnie dla tych dealerów, którzy być może do tej pory skupiali się na nowym budownictwie, ale sytuacja rynkowa wymaga teraz jednak pójścia też w kierunku wymian, bo tutaj jesteśmy dosyć dobrze stymulowani chociażby przez program Czyste Powietrze, więc też nasi doradcy do spraw dotacji w naszej koalicji termomodernizacji, której Państwa firma jest partnerem, również się w to zaangażowali. No i chcielibyśmy właśnie takim dealerom, którzy mają być może ogromne doświadczenie w nowym budownictwie, podpowiedzieć, jak się przygotować chociażby w kwestii wspomnianych zakupów. Co musimy mieć w takim razie dodatkowo z sobą zawsze, gdy jedziemy na wymiany.
Znaczy powiem, że dodatkowo tak naprawdę nic, bo wszystkie rzeczy, które w danym momencie używamy, przydadzą nam się zarówno przy standardowym montażu w nowym budynku, jak i w tym momencie przy wymianie okien w istniejących już starych budynkach. Jedyna różnica, pojawią nam się tutaj materiały tak naprawdę stricte budowlane, tak? Czyli nie związane bezpośrednio z samym zamontowaniem, montażem okna, ale też z dodatkowymi pracami, które będziemy musieli wykonać okna. No bo w tym momencie dochodzimy do tej sytuacji, czy zakresem naszej pracy jest tylko i wyłącznie sam montaż okna, a prace budowlane będzie wykonywała inna ekipa, czy my w tym momencie tak naprawdę angażujemy się w pełen proces, czyli i montujemy okno, ale oprócz tego będziemy musieli wykonać dodatkowe prace murarskie.
To, jak już rozumiem, jest na etapie, gdy już okno jest w otworze, tak? Natomiast jest jeszcze pewnie kilka różnic w momencie, w którym wyrywamy okno i musimy też ten otwór jakoś przygotować, więc jakby pan mógł tutaj powiedzieć dealerom, którzy nie mają tutaj doświadczenia w tym zakresie, na czym polegają właśnie te prace i gdzie tu jest ta największa różnica w porównaniu z takim gotowym otworem w nowym budownictwie.
Oczywiście jest dość duża różnica, gdzie się będzie pojawiała. No po wyrwaniu starego okna możemy się zdziwić, że otwór czy jest albo odbiega w tym momencie jednak od założeń które mieliśmy w momencie dokonywania pomiaru. No i to może być pierwsze zaskoczenie, ta różnica może być dość znacząca. Ale zaznaczam tak, bo tutaj chcielibyśmy zrobić te czynności jak najszybciej, tak żeby klient od razu był zadowolony i powiem, że to wcale nie tak hop siup. Dlaczego? No i znowu pojawia się to słowo kompromis. Jeżeli zdecydujemy się na wykonywanie prac szybko, no to w tym momencie coś nam może uciec po drodze. Jeżeli w tym momencie zdecydujemy się na wykonanie prac krok po kroku z dodatkowymi czynnościami, oczywiście to będzie dłuższy proces, zdecydowanie tak. I tu zaznaczę, niekoniecznie musi się zakończyć w jednym dniu. To jest bardzo ważna rzecz. My zakładamy, chcemy, żeby to było szybko, ale pojawia się też słowo dodatkowe, profesjonalne prace. Czy profesjonalne prace jesteśmy w stanie wykonać szybko? No tutaj powiem, że odpowiedź w tym momencie no pojawia się taka dość jednoznaczna. Nie zawsze, drodzy Państwo. Jednak jeżeli będziemy chcieli wykonać pracę zgodnie z wszystkimi prawidłami, z wiedzą budowlaną, z wszystkimi punktami zgodnymi z prawidłowym montażem, jednak te prace będą musiały być rozłożone w czasie. Czy to jest możliwe? Tak, zdecydowanie tak. I znowu kompromis. Decydujemy się na dłuższe wykonywanie prac, czy nie decydujemy się na dłuższe wykonywanie prac? Czy zdecydujemy się na wykonanie podstawowych czynności tak naprawdę, ale jednocześnie pewnych rzeczy nie dopełnimy, no bo tak to się może w tym momencie zdarzyć, czy w tym momencie ten nasz proces cały wymiany rozpiszemy jak nie na godziny, to nawet na dni, proponując klientowi dodatkowe rzeczy, czyli na przykład zabezpieczenie otworów, jeżeli taka potrzeba będzie na ten okres dłuższy, to jest oczywiście możliwe. To wymaga oczywiście dodatkowego czasu, to tak samo wymaga dodatkowych nakładów finansowych, ale nie możemy powiedzieć, że to jest niemożliwe w danym momencie. Także tych aspektów po drodze jest przedużo i różnic jest, drodzy Państwo, dużo. No na co trzeba będzie zwrócić uwagę? No właśnie na to, że nie możemy sobie oszacować, że wymiana okna będzie trwała godzinę, dwie i już możemy sobie pozwolić jechać na kolejne prace. Nie, tutaj już możemy, od razu musimy sobie założyć, że ten proces wymiany okna będzie dłuższy i nie ma sensu umawianie się tego samego dnia na kolejne wymiany. Nie, tutaj trzeba będzie pozostać i dokończyć prace, które wykonywaliśmy. To już jest podstawowa różnica, tak? Planowanie, samo planowanie prac. Zaskoczenie, które może być. No jeżeli pracę wykonujemy na nowym budynku, z góry wiemy, możemy założyć, bo to były prace, które widoczne są wcześniej przy pomiarach, wszystko widzimy, jakie ma wymiary, jaki mamy wymiar, jaki mamy rodzaj w tym momencie muru, jakie w tym momencie, jakich produktów powinniśmy użyć do kotwienia tego okna, jakich produktów możemy użyć w danym momencie do zaizolowania naszego okna, a także, co jest bardzo ważne, taka czynność, która tak nie gdzieś nam umyka, bo jeżeli my rozmawiamy o izolacji, to już myślimy, że mamy temat załatwiony. Nie, drodzy Państwo, po izolacji jeszcze musimy pomyśleć o szczelności. Czy wodoszczelności, powietrznoszczelności, to niekoniecznie w tym momencie materiały izolacyjne, których użyjemy w naszym procesie, zapewnią nam to. Także tutaj no, tych różnic jest dość, dość dużo.
No właśnie, chyba powiedział Pan kluczową kwestię, czyli tak naprawdę wymiany wymagają czasu. W porównaniu z nowym budownictwem nie możemy sobie tutaj tak układać logistyki i tak dysponować czasem ekip naszych montażowych, jak robiliśmy to dotychczas, prawda? Więc tutaj jednak plus tam, nie wiem, 50% czasu trzeba pewnie liczyć w tej kwestii.
Zdecydowanie tak. Tutaj, no, tak, to tutaj nie możemy, tak jak powiedziałem wcześniej, umawiać się na kolejne prace. Czy założymy 50%? Być może, ale to znowu doświadczenie. Każda ekipa, wykonując więcej tych wymiar, będzie wiedziała, ile tego czasu w rezerwie musi sobie w tym momencie dać. Także znowu nieocenione doświadczenie, także można było spokojnie sobie zaplanować cały dzień pracy.
Panie Andrzeju, bo jest taka dyskusja w branży, czym jest ciepły montaż i niektórzy proszą wręcz o to, żeby jednak rozdzielić ciepły montaż od szczelnego montażu, bo ciepły to będzie w zasadzie przy dzisiejszych materiałach montażowych według wszystkich, każdy będzie ciepły, nawet jak użyjemy samej piany, ale nie oznacza to, że to będzie trwałe. Dopiero jak zabezpieczymy odpowiednimi taśmami i tak dalej, to wtedy mamy też i szczelny montaż na długie lata. Jakby pan tutaj tę debatę rozwiązał? Co jest tym ciepłym montażem albo szczelnym montażem i jak to się ma do wymian?
No w tym momencie powiem tak, nomenklatura to jest taka rzecz umowna w tym momencie. Ciepły, szczelny, nieprawidłowo to tak naprawdę, powiem tak, inaczej, tutaj bardzo bym się nie czepiał tych słówek. Ciepły dla mnie to prawidłowy, szczelny to prawidłowy, warstwowy to też prawidłowy. Natomiast jeżeli słyszę w branży, że ktoś wykonuje niepełny montaż, to mi się lampka zapala. Co znaczy niepełny montaż, tak? Natomiast ciepły to znowu rzecz, nie ma definicji na to.
Tutaj moglibyśmy pójść w tym kierunku ciepły, czyli używamy materiałów izolacyjnych. No i tutaj dokładnie w ten sposób po zamontowaniu okna mechanicznie go przytwierdzamy i używamy materiałów izolacyjnych, no, którymi tak naprawdę obkładamy okno, tak? Czyli pojawiają nam się w szczelinie. Czy to będzie piana poliuretanowa, czy to będzie wełna mineralna, czy inny materiał, to są materiały no, faktycznie ciepłe, tak? Czyli materiały o doskonałych współczynnikach izolacyjności cieplnej. To daje nam, co nam to daje? No właśnie, bardzo ważną rzecz. Jeżeli będziemy teraz sobie liczyli, a to każdy wcześniej czy później będzie liczył, no bo po co wymieniamy okna? No między innymi oczywiście, żeby nam było ciepło w mieszkaniu czy w domu, ale jednocześnie, żebyśmy ograniczyli koszty związane z ogrzewaniem. I w tym momencie to liczenie się pojawia. I teraz, jeżeli mamy materiały izolacyjne cieplne użyte w całym tym procesie, to na co zwracamy uwagę? No ubytki ciepła w jaki sposób liczymy? Mamy ubytek ciepła wyliczony poprzez przenikanie samej ściany. Do tego nam dochodzi w tym momencie ubytek ciepła przez okno, otwór ten okienny, drzwiowy, jak co by to nie było w tym momencie, ale dochodzi dokładnie to, co w tym momencie widzimy na prezentacji. Dochodzą mostki cieplne. Nie każdy to w tym momencie bierze pod uwagę. Kiedy będziemy mieli do czynienia z mostkami cieplnymi? Otóż, kiedy wokół naszego okna mamy zainstalowaną warstwę izolacyjną, na przykład w postaci piany poliuretanowej, ale do tejże piany dostanie się nam wilgoć, woda. Co nam to spowoduje? Otóż to spowoduje, że wokół naszego okna zamiast mieć, powiedzmy, taką zaporę, żeby to ciepło nam nie uciekało, czy zimno z zewnątrz nam nie wnikało w tym momencie, pojawia się mostek cieplny, czyli w dużo łatwiejszy sposób to ciepło jest emitowane na zewnątrz, czyli ten chłód z zewnątrz wchodzi nam do mieszkania. Tak naprawdę pomijamy ten temat tego mostka cieplnego, bo mówimy, bo mamy materiały ciepłe, bo okno jest ciepłe, bo ściana jest ciepła, ale powiem, że duże ma znaczenie ten obwód okna, no bo wbrew pozorom takie standardowe okno 1,5 na 1,5, drodzy Państwo, to jest 6 metrów bieżących. Jeżeli 6 metrów bieżących przeliczymy sobie, ile tego ciepła przez ten mostek cieplny może uciec dookoła okna, to są naprawdę konkretne pieniądze. To tak byśmy do okna doczepili parowatową żarówkę, która świeci się non-stop. Czy to dobrze, czy źle? No fajnie, bo mamy oświetlone okno, ale musimy za to zapłacić. I nie pomijajmy tego aspektu właśnie związanego z mostkami cieplnymi. To jest bardzo ważny etap i samego projektowania, i potem wykonawstwa, żeby ten największy efekt, czyli to, co chcemy za jak najwięcej tego ciepła zatrzymać w pomieszczeniu, żeby nie uciekało nam właśnie mostkami cieplnymi. Co z tego, że okno będzie miało wspaniałe parametry no bo tak, nie ma dzisiaj innych okien, tylko o tych najlepszych parametrach, ale nie możemy popsuć tego efektu, zapominając o tematyce doszczelnienia właśnie wokół okna.
To jest bardzo ważna kwestia, którą Pan poruszył, bo rzeczywiście w tej chwili okna każde musi spełniać dosyć wyśrubowany standard, który funkcjonuje. Do tego są doskonałe teraz materiały montażowe, które są używane na co dzień, które też mają świetne parametry. No i nagle takie detale powodują, że klient nie będzie zadowolony i on będzie mówił, że albo te materiały były fatalne, albo okna są fatalne i to rzutuje na markę tak naprawdę zarówno producenta okien, jak i materiałów montażowych. Więc jak w takim razie albo czego używać, żeby tych mostków nie było? Jakie materiały Pan by polecił właśnie w wymianach okien?
No tutaj w tym momencie musimy skupić się właśnie na materiałach uszczelniających wokół okna. Piana, materiał izolacyjny, doskonałe współczynniki lambda, czy to w niektórych krajach używa się wełny mineralnej na północy Europy, ale u nas generalnie pianka w tym momencie poliuretanowa. Dochodzą materiały uszczelniające. I co to może być w tym momencie, jeżeli chodzi o materiały, które mogą pomóc w zachowaniu prawidłowej szczelności? Od zewnątrz, drodzy Państwo, no każdy sobie zdaje sprawę działania warunków atmosferycznych i co to działanie może powodować. Otóż może powodować wnikanie wody. Warunki atmosferyczne to też jest słońce, warunki atmosferyczne to jest wiatr. No i jakie materiały? Od strony zewnętrznej, drodzy Państwo, przy montażu standardowym okna mamy szerokie spektrum materiałów. Mogą być różnego rodzaju sznury poliuretanowe, oczywiście z dodatkowymi materiałami uszczelniającymi. Do tego dochodzą różnego rodzaju folie, generalnie folie włókninowe, bo one mają odpowiednie parametry. Do tego dochodzą taśmy rozprężne, czy to będą taśmy rozprężne stosowane tylko stricte od strony zewnętrznej o parametrach powyżej albo równych, albo powyżej 600 paskali. I tych ewentualnie jeszcze tak zwane materiały 3 w 1, czyli taśmy multi różnego rodzaju. I to są materiały, które od strony zewnętrznej, pierwsza rzecz, którą muszą spowodować, zapobiegną wnikaniu wody, wilgoci od strony zewnętrznej. Czyli właśnie to jest ten efekt, o którym wcześniej mówiłem. Mamy super pianę poliuretanową o wspaniałym współczynniku w tym momencie przewodnictwa, ale pod warunkiem, że ta piana będzie sucha. I ten materiał właśnie od strony zewnętrznej stosowany musi Mieć ten podstawowy parametr w tym momencie wodoszczelności. I teraz tak, szerokie spektrum w nowym budownictwie, a co możemy zrobić właśnie przy wymianie okna? No i tutaj wracamy znowu do początku naszej rozmowy, gdzie mieliśmy różne aspekty samej wymiany. No kiedy my będziemy pracę jednocześnie wymiany okien, wymiany czy dodatkowej dołożenia warstwy izolacyjnej na budynku się pojawiają, to tych materiałów możemy użyć wszystkich, tutaj nie ma tak naprawdę ograniczeń, ale kiedy mamy na budynku starym tak naprawdę węgarek, z którym mamy do czynienia, albo w postaci starej warstwy tynkowej, albo już w tym momencie położonej warstwy izolacyjnej na murze, czyli powstaje nam węgarek i tutaj musimy się zastanowić, które materiały możemy wkomponować. I tam najlepiej zdają egzamin w tym momencie różnego rodzaju taśmy rozprężne, które dzięki swoim parametrom będą dawały nam tą szczelność. Tam też będziemy może mogli zastosować różnego rodzaju kleje uszczelniacze, uszczelniacze w tym momencie bardzo popularne na rynku, tak zwane hybrydy, które w sposób zdecydowanie lepszy radzą sobie z doszczelnieniem niż silikonów, których wcześniej używaliśmy powszechnie w budownictwie. No tutaj jednak te właściwości zdecydowanie bardziej klejące w tych kleju uszczelniaczach są tutaj pożądane. Także tutaj mamy pewnego rodzaju ograniczenia i różnice właśnie między starym a nowym budynkiem, ale tych materiałów jest dość dużo, tak? I tutaj kwestia, tak jak tutaj na slajdach były pokazywanych, tych rozwiązań jest dość sporo, można z nich korzystać. To są gotowe rozwiązania, no, nad którymi znowu słowo kompromis. Czy kompromisem będzie zrezygnowanie z tego? Czy to dobrym kompromisem będzie zrezygnowanie z tego elementu, bo pójdzie to szybko, jednego etapu nie wykonujemy, czy jednak znowu zastanowienie się, troszeczkę więcej pracy, trochę więcej wysiłku, ale efekt będzie zdecydowanie lepszy. Od strony wewnętrznej znowu montażu naszego okna, tutaj znowu otwiera nam się pole stosowania różnych materiałów. No dlaczego? No generalnie przy wymianie mamy do czynienia z odkuciem glifu wewnętrznego, ta przestrzeń nam się w tym momencie otwiera i tak naprawdę dostęp do tej części wewnętrznej okna jest dość duży i tutaj możemy spokojnie sobie stosować różnego rodzaju materiały. Ale gdzie ograniczenia? No otóż to, po odkuciu mamy nierówną powierzchnię, tak? No, wyrzuciliśmy okno, odkuliśmy glif, cuda tam się mogą zdarzyć. No i znowu kwestia, czy poświęcimy troszeczkę więcej czasu, czy powiemy, że to się nie da. No powiem, to nie da, to tak no niekoniecznie za każdym razem. No dlaczego? Jeżeli w nowym budownictwie hasło jest takie, dla profesjonalnego montażu wymagane jest w tym momencie wyrównanie powierzchni, której będziemy kleili folię czy innego materiału, no to moje pytanie brzmi, a dlaczego tego nie zastosować w starym budownictwie?
Tam stosujemy, wygładzamy, dorzucamy nową warstwę tynkarską, wyrównującą. No w starym budownictwie też to możemy. To wymaga oczywiście czasu. To tak na początku powiedziałem, być może nie w ciągu jednego dnia uda nam się okna wymienić, ale te prace jesteśmy w stanie wykonać. No niekoniecznie mówię ten kompromis, to znaczy wykreślenie pewnych czynności, które jednak powinniśmy wykonać.
No więc zaczęliśmy naszą rozmowę od kompromisu i kończymy również mówieniem o kompromisie, więc tą piękną klamrą możemy zakończyć. Ja bardzo panu dziękuję. Moim gościem był pan Andrzej Migal, Product Manager firmy VBH Polska, więc też polecamy wasz sklep internetowy, prawda? Wszystkie te materiały, o których pan wspomniał, są tam dostępne.
W sklepie internetowym jak najbardziej, no z tego względu, że sklep ma bardzo, bardzo szeroki zakres. Natomiast no, polecamy się w działach jednak fizycznie pracujemy. Ja mam jeszcze kolegów, którzy na terenie całej Polski w sprawach technicznych mnie w tym momencie wspierają. No myślę, że jesteśmy w stanie dotrzeć do potencjalnych naszych klientów, właśnie porozmawiać, zwrócić uwagę, no do tego jesteśmy, także służymy w każdym momencie pomocą, także nie tylko sklep internetowy z łatwym zasięgiem, ale też te stacjonarne sklepy, gdzie możemy dostać i materiały, i poradę na miejscu.
Podszkolicie jakby co dealerów, jakby się do was zgłosili, jak właśnie z tymi wymianami działać.
Zdecydowanie jesteśmy otwarci.
Super. Bardzo panu dziękuję w takim razie za rozmowę. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Do usłyszenia, kłaniam się.